W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi kolejny dzień poszukiwań Tadeusza Dudy, polski król narkotyków z aktem oskarżenia. Warszawski diler wpadł na gorącym uczynku. Szokujące zachowanie niemieckiej policji na granicy. W Starej Wsi koło Limanowej trwa intensywna obława na Tadeusza Dudę, pięćdziesięciosiedmioletniego mężczyznę podejrzewanego o brutalne zabójstwo własnej córki, jej męża oraz postrzelenie teściowej. Poniedziałek oznacza czwarty dzień poszukiwań, które od początku mają dramatyczny charakter. Z relacji policji wynika, że podejrzany jest nadal uzbrojony, a jego znajomość trudnego leśnego terenu stanowi poważne wyzwanie dla służb. Tadeusz Duda był widziany ostatni raz w sobotę około godziny dwudziestej drugiej, kiedy opuścił las w pobliżu swojego domu i oddał strzał w stronę funkcjonariuszy, po czym zniknął w lesie. Do szokującej zbrodni doszło w piątek. Zginęło młode małżeństwo, a ciężko ranna starsza kobieta przeszła poważną operację. Sprawca użył broni własnej konstrukcji, tak zwanej samoróbki, co świadczy o jego dużej determinacji i możliwej premedytacji. W związku z tym, że Tadeusz Duda doskonale zna lokalne lasy i przez lata współpracował z leśnikami, teren poszukiwań jest bardzo trudny do przeczesania. W akcji bierze udział ponad pięćset osób, w tym funkcjonariusze z całego kraju, policyjni kontrterroryści, policyjne psy tropiące oraz jednostki specjalne. Na miejscu działa również sztab dowódczy z udziałem najwyższych rangą oficerów, takich jak nadinspektor Marek Boroń, jego zastępca Roman Kuster czy inspektor Adam Kachel z Głównego Sztabu Policji. Koordynacją działań kieruje komendant wojewódzki Policji w Krakowie, inspektor Artur Bednarek. W odpowiedzi na zagrożenie wojewoda Małopolski wprowadził zakaz noszenia broni palnej i używania środków pirotechnicznych na terenie gminy Limanowa. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zapowiedział natomiast, że do akcji zostanie skierowany dron Bayraktar, bezzałogowy statek powietrzny wykorzystywany zwykle do misji wojskowych. Policja prowadzi również działania operacyjne, ustalany jest portret psychologiczny Tadeusza Dudy, a śledczy przesłuchują osoby, które znały podejrzanego, sąsiadów, dawnych znajomych, a także tych, z którymi bywał w lasach. Jak relacjonowała podinspektor Katarzyna Cisło z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, służby przygotowują się na różne scenariusze, nie wykluczając, że mężczyzna mógł się przemieścić poza rejon Starej Wsi. Dlatego siły są odpowiednio rozproszone, aby nie pozwolić na jego ucieczkę poza zasięg działań. Z informacji przekazanych przez funkcjonariuszy wynika, że nie można wykluczyć, iż poszukiwany posiada więcej niż jedną sztukę broni. Policja nie ujawnia jednak szczegółów, tłumacząc to dobrem operacji. Mieszkańcy żyją w strachu, a każda doba bez rezultatu pogłębia napięcie w regionie. Wszystkie siły skupione są na jednym celu – odnalezieniu Tadeusza Dudy, zanim dojdzie do kolejnej tragedii.
W sprawie dotyczącej jednego z największych przemytów heroiny i kokainy w ostatnich latach na Pomorzu pojawił się kluczowy zwrot. Prokurator Prokuratury Regionalnej w Gdańsku skierował do Sądu Okręgowego w Gdańsku akt oskarżenia przeciwko Marcinowi K., któremu zarzuca się udział w zorganizowanej grupie przestępczej oraz szereg poważnych przestępstw związanych z międzynarodowym handlem narkotykami i praniem brudnych pieniędzy. Z ustaleń śledztwa wynika, że działalność oskarżonego trwała od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego roku. W tym czasie Marcin K. miał pełnić kluczową rolę w organizowaniu przemytu narkotyków na trasie Iran-Polska-Holandia oraz Dominikana-Polska, a także Pakistan-Polska. Do tego celu wykorzystano fikcyjną działalność gospodarczą, zarejestrowaną w Gdańsku spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, która formalnie zajmowała się importem legalnych towarów. Pierwszy z udokumentowanych transportów odbył się we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku. Przez polskie terytorium przemycono wówczas trzysta kilogramów heroiny o szacunkowej wartości około sześćdziesięciu sześciu milionów złotych. Towar ukryty był w kontenerze z płytami budowlanymi i dotarł do portu w Gdyni, skąd został osobiście odebrany przez Marcina K. Kolejna próba przemytu miała miejsce w grudniu tego samego roku. Tym razem do Europy zmierzał kontener wysłany z Dominikany, zawierający owoce. W jego wnętrzu znajdowało się pierwotnie sto dwadzieścia sześć kilogramów kokainy o wartości blisko dwudziestu ośmiu milionów złotych. Narkotyki zostały jednak przechwycone przez służby celne w Holandii. Po ich usunięciu kontener trafił do Polski, gdzie zgodnie z ustaleniami śledztwa, jego dalszym transportem i magazynowaniem zajmował się ponownie Marcin K. W dwa tysiące dwudziestym roku miał miejsce kolejny transport, tym razem heroiny ukrytej w kamieniu steatytowym, potocznie zwanym mydlanym kamieniem. Ładunek, ważący dwieście siedemdziesiąt pięć kilogramów, przypłynął do Gdyni z Pakistanu. Zleceniodawcą odbioru i organizatorem formalności celnych była ta sama spółka z Gdańska. Narkotyki zostały ujawnione podczas kontroli kontenera. Oprócz przemytu, Marcin K. miał brać udział w legalizacji środków pochodzących z przestępczości narkotykowej. Przez konto spółki, którą nadzorował, w ciągu dwóch lat przeszło ponad trzysta dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Środki te były rozproszone na inne rachunki bankowe, by ukryć ich rzeczywiste pochodzenie i utrudnić ich namierzenie. Cała grupa przestępcza, w której działał Marcin K., miała rozbudowaną siatkę kontaktów na terenie Polski, Holandii i Belgii. Sprawy dotyczące pozostałych członków grupy są prowadzone przez odpowiednie służby w krajach Europy Zachodniej. Oskarżonemu grozi kara od trzech do dwudziestu lat więzienia, grzywna w wysokiej kwocie oraz przepadek majątku. Zarzut prania pieniędzy może skutkować dodatkową karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Akt oskarżenia oparto między innymi na materiale pozyskanym we współpracy z zagranicznymi służbami.
Na warszawskiej Pradze Północ doszło do zatrzymania grupy osób powiązanych z handlem narkotykami. Działania przeprowadzono przy ulicy Brzeskiej, gdzie funkcjonariusze zatrzymali cztery osoby, dwudziestosiedmioletniego mężczyznę podejrzanego o sprzedaż narkotyków, jego dziewiętnastoletniego pomocnika oraz dwóch klientów w wieku czterdziestu pięciu i pięćdziesięciu dziewięciu lat. Według ustaleń śledczych, główny podejrzany był już wcześniej notowany za podobne przestępstwa. Ostatni raz zatrzymano go pod koniec marca bieżącego roku. Zgromadzone informacje wskazywały, że uczynił z handlu narkotykami stałe źródło dochodu. Młodszy z mężczyzn pełnił funkcję tak zwanej czujki, ostrzegając przed potencjalnym zagrożeniem ze strony służb. Podczas przeszukania okolic miejsca zdarzenia, w tym terenu wokół przyczepy kempingowej, odnaleziono czterdzieści aluminiowych zawiniątek zawierających marihuanę oraz amfetaminę. Zabezpieczono także kilka telefonów komórkowych oraz gotówkę w kwocie przekraczającej trzy tysiące złotych. Narkotyki zostały przebadane przez technika kryminalistyki, który potwierdził ich skład chemiczny. W tym samym dniu postawiono zarzuty posiadania nielegalnych substancji obu klientom, grozi im kara do trzech lat pozbawienia wolności. Z kolei dwudziestosiedmioletniemu dealerowi i jego pomocnikowi przedstawiono zarzuty związane z handlem środkami odurzającymi, za co kodeks przewiduje do dziesięciu lat więzienia. Po przesłuchaniu w prokuraturze rejonowej Warszawa-Praga Północ wobec obu mężczyzn zastosowano środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego oraz zakazu zbliżania się do rejonu ulicy Brzeskiej. Śledztwo w tej sprawie trwa. W sprawie narastającego kryzysu na granicy polsko-niemieckiej pojawiły się nowe, bulwersujące informacje. Na jednym z opublikowanych w internecie nagrań widać, jak niemiecki funkcjonariusz, przyłapany na gorącym uczynku, chowa się do pojazdu polskiej Straży Granicznej. Nagranie wywołało lawinę komentarzy, szczególnie ze strony środowisk narodowych i opozycyjnych wobec obecnego rządu. To musicie zobaczyć. Niemiecki policjant pilnuje polskiej Straży Granicznej. Przecież to absurd. Grzmiał Robert Bąkiewicz, lider ruchu obrony granic, oskarżając stronę niemiecką o przemycanie migrantów na terytorium Polski i jednoczesne nadzorowanie działań polskich funkcjonariuszy.
Proszę Państwa, tutaj mamy wóz Straży Granicznej, tutaj są pogranicznicy i policja, a w samochodzie, w samochodzie siedzi niemiecki policjant. Anioł stróż czy pies stróż, który pilnuje Polaków, żeby co? Niemcy przemycają do Polski migrantów, e, niemieccy policjanci biorą w tym udział i niemiecki policjant pilnuje polskiej Straży Granicznej, która powinna bronić polskiej granicy. Przecież to jest komedia. Państwo Tuska, Ministerstwo Siemoniaka to jest po prostu kpina z Polski, z Polaków i ze Straży Granicznej, z polskich funkcjonariuszy. To jest kpina. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać gościa tam. Mam nadzieję, że go, że Państwo go widzą.
Nie pozwolimy na to, żeby tutaj nam zrobili drugi Berlin. Nie pozwolimy, żeby to był drugi Paryż. I Niemcy nie będą nam tutaj mówili, co my mamy robić. A funkcjonariusze Straży Granicznej, dajcie odpór temu, bo ileż można pluć na polski mundur, naprawdę. Ileż można pluć na polski mundur. Chyba też macie honor.
To są cyrki, zobaczcie. Niemiecki policjant siedzi tutaj, chowa się. Ty się nie chowaj! I pilnuje naszą straż graniczną, żeby emigrantów odbierali nam w Polskę rzucali, wozili. Zobaczcie, co się dzieje. Straż graniczna stoi, to jest Polska. A tu Niemiec siedzi i pilnuje, kurde, ich. Proszę bardzo, ze słuchawką. Schowany. A nasza policja przestraszona tam stoi dalej. To są cyrki, co się dzieje tutaj w Polsce, ludzie. Niemcy pilnują naszą władzę. Co tu się dzieje? Nie wierzę. Aż telewizja jest. Jakbyś jeszcze mógł, Paweł, mi ten e, napis wspólny patrol.
To zdarzenie dolało oliwy do ognia w i tak już napiętej atmosferze. W ostatnich dniach w różnych miejscowościach przygranicznych odbyły się protesty obywatelskie przeciwko działaniom niemieckich służb. Mieszkańcy Zgorzelca, Świnoujścia, Lubieszyna i Rosówka zorganizowali blokady, domagając się skutecznej ochrony granicy i zaprzestania nieformalnego przekazywania migrantów przez niemiecką policję. W rejonie przejścia Lubieszyn-Linken pojawił się obywatelski patrol złożony z około dwustu osób. Protestujący zablokowali drogę krajową numer dziesięć, poruszając się po przejściu dla pieszych. Celem było zamanifestowanie sprzeciwu wobec bierności władz i pokazanie determinacji lokalnych społeczności w obronie granic. Z relacji uczestników wynika, że ich działania miały pokojowy charakter, a obecność była symbolicznym apelem do rządzących o realną reakcję. Nie możemy udawać, że nie widzimy, co się dzieje. To nasza ojczyzna, nasze rodziny, nasza suwerenność, podkreślali. Sytuacja doprowadziła do eskalacji napięcia również w debacie politycznej. Przedstawiciele opozycji, głównie Konfederacji, otwarcie zarzucają rządowi Donalda Tuska realizację polityki migracyjnej Berlina. Według Krzysztofa Bosaka niemieccy funkcjonariusze systematycznie przywożą migrantów na stronę polską, a następnie rozwożą ich po parkach, szpitalach i noclegowniach. Sam Bosak na antenie Polsatu stwierdził, że nie są to już pojedyncze przypadki, ale regularne, skoordynowane działania.
Widać, że Niemcy już stracili wszelkie hamulce, przywożą po prostu całe auta tych imigrantów, a polska Straż Graniczna ma związane ręce. Dochodzi do sytuacji, w której funkcjonariusze traktowani są jak bezpłatna taksówka dla nielegalnych imigrantów, którzy mają być rozwożeni po kraju.
Honor polskiego funkcjonariusza jest w ten sposób hańbiony. Zmuszani są oni do zdradzania interesu kraju, ale tak naprawdę te interesy kraju zdradza minister. Nie ma naszej zgody na to, żeby traktować funkcjonariuszy Straży Granicznej jak taksówkarzy na szlaku migracyjnym wiodącym gdzieś z Afryki i z Azji do Niemiec. Nie ma naszej zgody na stosowanie tak zwanej zasady zaufania, ślepego zaufania państwa polskiego do niemieckich instytucji i do niemieckich formacji mundurowych. Nie ma naszej zgody na to, żeby dłużej niemieckie służby mundurowe operowały bez żadnej kontroli ze strony polskiego parlamentu na terenie polskiego terytorium. Nie ma naszej zgody na to, żeby wrogo byli traktowani obywatele, którzy stają w obronie naszego terytorium, prowadząc obywatelskie kontrole tego, co się dzieje na naszej granicy i wobec których interweniowały w ostatnich dniach niemieckie służby mundurowe. Nie ma naszej zgody na milczenie ministra, który próbuje udawać, że nic się nie dzieje. Nie ma naszej zgody na manipulacje i kłamstwa ze strony kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i rządu, polegające na uporczywym podawaniu wprowadzającej w błąd informacje, że liczba readmisji, czyli imigrantów przysyłanych tam w trybie readmisji, spadła względem okresu rządów PiS, a pomijania informacji, że liczba imigrantów przekazywanych przez służby niemieckie na polskie terytorium idzie w tysiące i jest to robione w innym trybie. Nie ma naszej zgody na obrażanie inteligencji Polaków. Nie ma naszej zgody na kłamstwa, manipulacje i zdradę, do której dochodzi w tej chwili na szczycie kierownictwa służb mundurowych.
Tymczasem członkowie rządu unikają jednoznacznych deklaracji. Rzecznik rządu Adam Szłapka zapewnił niedawno, że granice zostały radykalnie uszczelnione, a sytuacja jest pod kontrolą. W podobnym tonie wypowiada się senator Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Kwiatkowski, który poinformował, że aż dziewięćdziesiąt osiem procent prób nielegalnego przekroczenia granicy jest udaremnianych. Z kolei Sebastian Gajewski z Nowej Lewicy przekonywał, że nie mamy do czynienia z kryzysem, lecz jedynie z wyzwaniem, dodając, że obecność migrantów to efekt procesów, które miały miejsce także za rządów Prawa i Sprawiedliwości. W całej tej sytuacji najwięcej kontrowersji budzi postawa samych funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy według nieoficjalnych relacji coraz częściej wyrażają niezadowolenie z konieczności odbierania migrantów od niemieckich służb i legalizowania ich pobytu w Polsce. Zdaniem wielu z nich są zmuszani do realizowania polityki otwartych drzwi, a ich praca traci sens. Największe rozgoryczenie wśród funkcjonariuszy budzi fakt, że muszą wykonywać polecenia przekazywane, jak twierdzą, bezpośrednio przez ministra spraw wewnętrznych Tomasza Siemoniaka. Rząd nie potrafi wypracować spójnego przekazu.
Z jednej strony pojawiają się zapewnienia o skuteczności i szczelności granicy, z drugiej zaś przedstawiciele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, jak Jacek Dobrzyński, twierdzą, że niemieckie służby nie przemycają migrantów, a jedynie zawracają tych, którzy przebywali wcześniej legalnie w Polsce, lecz nie zostali wpuszczeni do Niemiec. Wobec coraz większego chaosu informacyjnego, braku klarownego stanowiska rządu i eskalacji napięć na pograniczu, lokalne społeczności przejmują inicjatywę. Protesty, patrole obywatelskie i rosnące napięcie społeczne pokazują, że temat migracji i ochrony granic stał się jednym z kluczowych punktów zapalnych polskiej sceny politycznej. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.